Uwaga, trzeci przepis, bardzo zaskakujący. Koktajl szarlotkowy. Piękna jesień, piękna pogoda. Zamiast ciasta, zamiast szarlotki, koktajl szarlotkowy, czyli jabłko. Świetne urządzenie, polecam. Bardzo dobrze się sprawdza, nie trzeba się trudzić nożami. Proszę bardzo, może tak. Piękne ósemeczki. Pozostałości możemy użyć do zrobienia octu jabłkowego. I wrzucamy sobie nasze jabłko. Proszę bardzo. Żeby szarlotka miała smak, musi być jeszcze cynamon. Solidna łyżeczka. I tyle, miksujemy. I nasza szarlotka gotowa. Nie potrzeba cukru, bo jabłko jest wystarczająco słodkie. Na zdrowie. Hmm. Polecam. Do zobaczenia.